Na białą koszulę, brunatna krew, z niemym krzykiem odeszła w szarej mgle. Nie zajęło to mu długo, wziął szpadel i uderzył ją. Nie miał zasad ani skrupułu, płynęło w nim samo zło. Prości ludzie, złożone sprawy, proste życie i prosta śmierć. Dziennikarze z obawy wolą skakać w kałużach, gdy nie pada deszcz. Autobusem kobieta rozjechana, krwawa historia w Połańcu. Wieś siedzi zadumana, policja szczeka w kagańcu.